W sferycznej sali obrad orbitującej nad gwiazdą Alkarion, czas nie płynął jak na Ziemi. Sekundy rozciągały się w ciszy tysięcy oczu wpatrzonych w centralny hologram. Wokół niego unosiły się głowy, maki, zmysły i sensorii siedemdziesięciu ras należących do Rady Galaktycznej. Pośrodku pulsował obraz trójwymiarowa reprezentacja Układu Słonecznego, ale puste miejsce w loży Ziemi przyciągało uwagę jak rana. Nikt nie śmiał się odezwać, dopóki nie przemówił ambasador Kreksil, reprezentant rasy Kirna. Jego głos przypominał zgrzyt metalu na szkliwie. Ludzkość przekroczyła wszystkie dopuszczalne granice. Ich kolonie w sektorze V trzydzieści jeden powstały bez zgody. Ich statki ignorują nasze korytarze transportowe. A ich milczenie jest otwartą pogardą dla porządku. Wielkie oko rasy Sylarów zamknęło się na znak aprobaty. Przedstawiciel Mizarean splótł cztery pary ramion, kiwając powoli głową. Tylko przedstawicielka wspólnoty Tewel, wysokiego i eterycznego gatunku, odważyła się mówić innym tonem. Może czas zapytać nie co robią, ale dlaczego to robią? Jej słowa zawisły w powietrzu, ale nikt ich nie podjął. Zamiast tego zapłonął czerwony alarm. Komunikat wszedł bez zapowiedzi, przełamując zaszyfrowane protokoły Rady. Hologram Układu Słonecznego zgasł. Zamiast niego pojawiła się twarz cyfrowa rekonstrukcja ludzkiej kobiety o głębokich, ciemnych oczach. Nie przedstawiono się. Nie potrzebowała imienia. Jej głos był twardy, bez emocji, bez cienia dyplomacji. Mówiliście, że jesteśmy dzicy. Mówiliście, że przetrwaliśmy tylko dzięki technologii, którą daliście nam w zamian za posłuszeństwo. A teraz mówimy wam, wasza rada nie jest już dla nas autorytetem. Wasze prawo nie ma już dla nas znaczenia. Sala zamarła. Od dziś Ziemia nie negocjuje. Nie układa się. Nie przeprasza. Jeśli przekroczycie nasze granice, jeśli choćby jeden statek Rady wleci w naszą przestrzeń, spotka się z ogniem. Obraz zniknął. Pozostała tylko cisza. W tej chwili każdy ambasador wiedział, że coś się zmieniło. Po raz pierwszy od ponad dwóch stuleci ludzkość przestała się kłaniać. Kreksil skrzywił się wściekle. To groźba. To wypowiedzenie wojny. Tewel odpowiedziała cicho. Nie. To odpowiedź. Po chwili jej kapsuła zerwała kontakt i oddzieliła się z sali. Zaczęło się od pustego miejsca w loży. A teraz nikt nie był już pewien, czy siedemdziesiąt ras nadal stanowiło większość, czy tylko konglomerat starzejących się imperiów. Bo gdzieś tam, w ciszy ziemi, coś rosło. Coś, co nie potrzebowało już ich zgody.
Stacja E O S dziewięć nie była już tylko przystankiem handlowym. Od miesięcy puchła od tajnych transportów, zaszyfrowanych wiadomości i milczących spojrzeń. Jej metalowy kadłub drżał czasem lekko od impulsów nadprzestrzennych skoków, których oficjalnie nikt nie wykonywał. Choć należała do przestrzeni neutralnej, każdy wiedział, że to ostatni bastion Ziemi przed terytorium Rady. Ambasador Dawid Wilk od lat krążył między układami, negocjując, wyjaśniając, łagodząc. Lecz od kiedy rozkaz z Ziemi nakazał zerwać wszelkie kanały komunikacyjne z Radą, jego stanowisko straciło znaczenie. Z dnia na dzień stał się reliktem epoki, która przeminęła z jednym zdaniem. Nie będziemy więcej rozmawiać. Stał teraz przy panoramicznym oknie jednej z górnych kopuł stacji, obserwując, jak w oddali dryfują kadłuby starych satelitów obronnych. Znał je. Pomagał zatwierdzać ich rozmieszczenie pięć lat temu. Teraz były bezużyteczne. Zanim rozległ się dźwięk otwieranych drzwi. Nie musiał się odwracać. Wiesz, że nie lubię, gdy zapominasz o porze odpoczynku, powiedziała kobieta. Głos Lidii Wrony był spokojny, lecz cichy. Słowa niosły w sobie zmęczenie nie tylko fizyczne, ale emocjonalne. Pracowała bez przerwy od trzech dni, próbując uruchomić rezerwowy system nadzoru, który wyłączał się bez ostrzeżenia. Nie śpię dobrze, kiedy nie wiem, co czai się za stacją, odpowiedział Dawid. Odwrócił się powoli. Lidia miała rozpuszczone włosy i zabrudzone od smaru palce. Jej twarz była napięta, a pod oczami zarysowały się ciemne cienie. Otrzymałem dane z księżycowej bazy, powiedział, wskazując na pulpit. Nasze drony wykryły pięć niezidentyfikowanych jednostek zbliżających się od strony pasma Raksil. Bez transponderów. Bezgłośnie. Kirna? Zapytała, odruchowo sięgając po tablet przy pasie. Prawdopodobnie. Ale nikt nie chce tego oficjalnie powiedzieć. Lidia podeszła do niego, przysuwając się bliżej niż zazwyczaj. Czuł jej obecność, ciepło skóry, zapach metalu i ozonu, którym przesiąkły wszystkie tunele techniczne. Masz zamiar wrócić na ziemię? Zapytała po chwili. Spojrzał na nią. Ich spojrzenia zderzyły się i trwały zawieszone w powietrzu dłużej, niż pozwalałby na to regulamin. Dawid nie odpowiedział od razu. Nie. Jeśli odejdę, oni wejdą. Musimy pokazać, że jeszcze tu jesteśmy. Że się nie cofamy. W jego głosie nie było już dyplomacji. Mówił, jakby wiedział, że wszystkie słowa zawiodły. Teraz liczyły się tylko czyny. I to, kto zostanie na miejscu, gdy zapadnie noc. Stacja nie jest fortecą, powiedziała cicho. To kawałek aluminium i szkła dryfujący między interesami. Nie chodzi o konstrukcję. Chodzi o to, kto ją reprezentuje. Zamilkli.
Lidia przez chwilę patrzyła na jego profil, potem spojrzała przez okno. W oddali, daleko poza horyzontem stacji, widniał nikły błysk, jakby czyjeś oko właśnie mrugnęło. A jeśli umrzesz? Zapytała. Jeśli cię tu zabiją, co zostanie? Dawid uśmiechnął się smutno. Nie był pewien, czy odpowiedź, którą trzymał w gardle, była prawdą. Ale wypowiedział ją. Wtedy przynajmniej będą wiedzieli, że nie poddaliśmy się bez słowa. Lidia położyła dłoń na jego ramieniu. Gest był prosty, ale miał w sobie więcej niż jakiekolwiek przemówienie wygłoszone w salach rady. Był ludzki. W takim razie nie umrzesz sam, powiedziała. Ich dłonie pozostały splecione dłużej niż wymagała sytuacja. W ich spojrzeniach było już coś, czego nie dało się cofnąć. Stacja E O S dziewięć nie była już tylko granicą. Stała się miejscem wyboru. System ostrzegania stacji E O S dziewięć był jednym z najnowocześniejszych w całym sektorze. Wbudowane sensory termiczne, skanery kwantowe, czujniki promieniowania i analizatory sygnałów pracowały bez przerwy, zsynchronizowane z orbitującymi wokół stacji satelitami typu Sentinel. I wszystkie zamilkły tej samej nocy. Nie wydano żadnego polecenia. Nikt nie wprowadził kodów ręcznie. Po prostu zgasły. Jeden po drugim. Jakby ktoś odciął im tlen. Lidia Wrona obudziła się nagle, z uczuciem, że coś jest nie tak. Sygnał z pokładowego systemu diagnostycznego trafił wprost do jej implantu komunikacyjnego, pulsując krótkim, ostrym rytmem. Wstała natychmiast, wciągnęła kombinezon i pobiegła przez korytarz techniczny w stronę rdzenia zarządzania. Na korytarzach panował dziwny spokój. Żadnych strażników. Żadnych rozmów. Tylko ciche buczenie rezerwowych generatorów. Gdy dotarła do komory sterującej, drzwi były otwarte. A to nigdy nie powinno się zdarzyć. Wewnątrz unosił się zapach ozonu i rozgrzanych przewodów. Na ścianie serwisowej, tam gdzie zwykle błyszczały zielone statesy sieci, teraz widać było tylko jedno słowo – dezaktywacja. Lidia klęknęła przy kablach, odsunęła włas i od razu zobaczyła to, czego się obawiała: syntetyczne włókna nie pochodziły z ziemskiej technologii. Splątane z systemem obronnym przewody pulsowały zielonym światłem. Organiczne. Obce. Kirna. Serce zaczęło jej bić szybciej. Te włókna nie tylko sabotowały system, przekazywały dane. Ktoś tu był. Ktoś zostawił to jak pająk, który zarzucił swoją sieć. W tym samym momencie odezwał się komunikator. Lidia, tu Dawid. Dostałem wiadomość z Ziemi. Satelity Sentinel przestały nadawać pięć minut temu. Nasze drony milczą. To nie awaria. Wiem, odpowiedziała, podnosząc się z kolan. Kirna byli na pokładzie. Może nadal są. Dawid milczał przez chwilę, a potem powiedział tylko.
Spotkajmy się w centrum dowodzenia. Przygotuj dane. Musimy wysłać coś do Ziemi, zanim będzie za późno. Przebiegła przez ciemniejące korytarze, trzymając w dłoni odłączony fragment obcego implantu. Przypominał żywą tkankę. Syczał lekko, jakby coś wewnątrz niego nadal się poruszało. W centrum dowodzenia spotkała Dawida, który właśnie wgrywał ostatnie dane z lokalnych sensorów do czarnej skrzynki stacji. Jego twarz była blada. Wokół panował półmrok, ekrany migotały nieregularnie, a światło awaryjne pulsowało czerwoną poświatą. Chcieli, żeby wyglądało na usterkę, powiedział, podnosząc wzrok. Ale ich sygnał był nadawany w czasie rzeczywistym. Ktoś z rady ich tu wpuścił. Lidia położyła segment organicznego przewodu na stole. Oboje patrzyli na niego w milczeniu. Zrób kopię danych i wyślij do wszystkich placówek w układzie, powiedziała po chwili. Jeśli mamy zginąć, to nie w ciszy. Dawid wprowadził polecenie. Kanały nadawcze pracowały jeszcze przez kilka sekund. Wystarczyło. Dane ruszyły. Hasło transmisji, ostatnia tarcza. Kiedy systemy komunikacyjne zgasły, było już za późno, by ich zatrzymać. W tym momencie cała stacja zatrzęsła się lekko. Lidia spojrzała na Dawida z przestrachem. Nie był to impuls z wnętrza rdzenia, to był nacisk z zewnątrz. Coś przylgnęło do kadłuba. Oni nie czekają na odpowiedź, powiedziała cicho. Chcą, żebyśmy nawet nie zdążyli krzyknąć. Dawid sięgnął po swoją broń. Nie nosił jej od lat. Ale teraz wiedział, że rozmowy się skończyły. Nie byli już dyplomatami. Nie byli już inżynierami. Zostali tylko ludźmi. W martwej przestrzeni między sektorami E siedemnaście a rubieżami Układu Słonecznego nie było gwiazd. Była tylko ciemność, przeszywana czasem śladami jonowych silników, które nie należały do żadnego zarejestrowanego konwoju. Tam właśnie, poza wszelkim zasięgiem systemów cywilnych, rozciągała się flota Rady stu czternastu jednostek bojowych, zgrupowanych w formację obleżniczą. Krążowniki klasy Glatecha rozlokowane na przedzie, za nimi fregaty wsparcia, a jeszcze dalej jednostki maskujące, gotowe do przechwytywania transmisji i neutralizacji wrogich nadajników. Na mostku głównym okrętu flagowego Zgoda Rady admirał Jastur obserwował projekcję Układu Słonecznego. Jego pancerz był pokryty złotym chitynowym płytowaniem, a czułki rejestrowały każde drgnięcie energii wokół siebie. Jak długo zamierzamy czekać, aż ludzie się zreflektują? Zapytał ktoś z jego sztabu. Jastur nie odwrócił wzroku od hologramu. Nie czekamy na refleksję. Czekamy na ich pierwszą pomyłkę. Na ruch, który uznamy za akt wojenny. Wtedy będziemy mieli prawo odpowiedzieć bez sądu. Nagle na skraju projekcji pojawił się impuls. Przez moment wydawał się być zakłóceniem. Ale nie zniknął.
Zaczął się rozszczepiać, rozkładać na dane, emitować zmienne częstotliwości. Jednostka o oznaczeniu ludzkim. Statek klasy ciężkiej, brak kodu transpondera. Nienazwany. Nieznany. Wtedy zaczęła się transmisja. Na ekranie pojawił się znak, czarna sylwetka ptaka stylizowana na rysunek z epoki przedprzestrzennej. Skrzydła złożone. Dziób opuszczony. Wrona. Statek był nowy. Nikt w Radzie nie znał jego parametrów. Nie było go w żadnych raportach wywiadu. A jednak pojawił się w centrum ich pola detekcji i zniknął. Zgasł jak świeca. Co to było? Syknął Jastur. Dlaczego nasze sensory nic nie wykrywają? Oficer analityczny był blady. Dosłownie. Kolor jego skóry zszarzał. Władowali się w nasz system nasłuchu. W tej chwili nasze sensory nie rozróżniają własnych od wrogich. To jakby nagle wszystkie dźwięki zamieniły się w echo jednego głosu. Ludzkiego? Zapytał dowódca. Tak, odpowiedział cicho analityk. I mówią nam jedno, przestańcie patrzeć. To już się dzieje. Na pokładzie Wrony, w głębi układu asteroid, Dawid Wilk siedział na stanowisku taktycznym. Miał przed sobą dane, które świadczyły o jednym: flota Rady miała siłę, ale była ślepa. Po raz pierwszy od dekad przewaga technologiczna nie była po ich stronie. Gotowa? Zapytał, odwracając głowę. Lidia w nowym kombinezonie pilotującym, z opaską interfejsową na skroni, skinęła głową. System maskowania działa w pełni. W ciągu pięciu minut będziemy w stanie uderzyć w ich okręt dowodzenia. Oni jeszcze nie wiedzą, że my wiemy, gdzie są. Dawid zamilkł na chwilę. Gdy to zrobimy, nie będzie odwrotu. Odwrotu nie było, odkąd przestali odpowiadać na nasze ostrzeżenia. Ich dłonie spotkały się na panelu startowym. W milczeniu aktywowali sekwencję uderzeniową. W przestrzeni panowała absolutna cisza, ale w tym właśnie tkwił sekret. Ludzkość nie potrzebowała już głosu. Ich decyzja była ruchem. Ich ruch był uderzeniem. A ich statek był cieniem. Planeta Virelion trzy znajdowała się na uboczu znanych szlaków handlowych. Z pozoru była tylko placówką zaopatrzeniową, lecz w rzeczywistości stanowiła pulsujące serce logistyczne dla połowy floty Rady. Tysiące ton ładunków, paliwa, amunicji i kodów strategicznych przepływały przez nią każdego dnia. Gdy zapadła noc, cała infrastruktura od wież radarowych po orbitalne dźwigi pracowała jak zawsze precyzyjnie, przewidywalnie i w poczuciu całkowitej dominacji. Wśród mieszkańców panował spokój. Żadne z dotychczasowych konfliktów nie dotknęło tej planety. Wojny toczyły się gdzieś dalej, gdzieś pomiędzy nieistotnymi koloniami, daleko od domów urzędników i oficerów. Aż do tamtego dnia.
Niebo rozdarło się nagle, bez sygnału ostrzegawczego. Satelity orbitalne nie zarejestrowały żadnego przyspieszenia, żadnego napędu. Nagle po prostu byli. Kapsuły desantowe. Dwanaście jednostek. Każda z nich przemierzała atmosferę w milczeniu, niczym niemy grom. Na wieżach obronnych zawyły syreny, ale za późno. Obrona przeciwdesantowa została wyłączona godzinę wcześniej, przez wewnętrzny protokół zmiany systemu, kod pochodzący z samego serca Rady. Nikt nie sprawdził, kto go uruchomił. W stolicy, na płaskowyżu Esarit, ludzie zaczęli uciekać. Dzieci, naukowcy, sprzedawcy na targach, starsi obywatele. Wszyscy unieśli głowy ku niebu i zobaczyli zbliżające się sylwetki. Ale to, co ich przeraziło najbardziej, to nie była liczba kapsuł ani ich prędkość. To była cisza. Nikt nie nadawał. Nikt nie mówił, kim są. Kiedy kadłuby uderzyły o powierzchnię, z ziemi wyrwały się kolumny pyłu i skał. Pierwsze jednostki otworzyły włazy, a z wnętrza wyszli ludzie. Nie żołnierze Rady. Nie kolonialni renegaci. Nie najemnicy. Ludzie w czarnych zbrojach. Bez barw. Bez flag. Z emblematem w kształcie stylizowanego ptaka wrony. Ich kroki były równe. Ich taktyka brutalna. Ich cel jasny. Dawid Wilk prowadził pierwszy oddział. Jego wizjer odbijał czerwone niebo Vireliona. Po obu stronach towarzyszyli mu ludzie, których szkolił osobiście, byli dyplomaci, piloci, analitycy, naukowcy, inżynierowie. Teraz wszyscy byli wojownikami. Lidia Wrona poruszała się po ruinach stacji komunikacyjnej, lokalizując generatory zakłócające. Miała zaledwie kilka minut, zanim przeciwnik zorientuje się, że nie walczą z jedną jednostką, lecz z precyzyjnie skoordynowaną grupą, która znała ich słabe punkty. Na ulicach miasta zapanowała panika. Ale dla sił lądowych Rady był to jeszcze czas dezorientacji. Rozkazy nie napływały. Łącza nie działały. Ich dowództwo sparaliżowane. W jednej z wież komunikacyjnych Dawid wyjął broń i wdarł się na górne piętro. Na jego drodze stanęli oficerowie Kirna, próbujący zyskać na czasie. Ale nie był już tym samym człowiekiem, który błagał o spotkania. Strzelał szybko, bez cienia wahania. Gdy zdobyli główny terminal, Lidia połączyła się z pozostałymi jednostkami na planecie. Słowa były zbędne. Uderzenie miało formę rytmu. Sekwencji. Cztery kolumny uderzeniowe. Jednoczesne zajęcie punktów strategicznych. Zniszczenie infrastruktury Rady. Blokada transmisji międzygwiezdnych. Zgładzenie jednostek dowódczych. Każdy ruch był jak cios chirurgiczny. Po trzech godzinach planeta była martwa. Nie zginęła, ale przestała być użyteczna. Rada straciła centrum logistyczne.
Straciła klucz do przestrzeni wewnętrznej. Na dachu jednej z wież kontrolnych, w ciszy po bitwie, Dawid stał z rękami opartymi o barierkę. Obok niego Lidia wyciągnęła zbroję z systemu wspomagania, pozwalając skórze chłonąć rzadkie, choć toksyczne powietrze Vireliona. Wokół rozciągały się ruiny. I cisza. To już koniec? Zapytała. Jej głos był cichy. Drżał lekko. Nie. To dopiero pierwszy krzyk. Dawid uniósł głowę, patrząc na oddalające się sylwetki statków ratunkowych uciekających mieszkańców planety. Nie zestrzelili ich. Nie przyszli tu po zemstę. Przyszli, by powiedzieć, koniec słów. Bitwa pod Virelion trzy nie miała hymnu. Nie miała też deklaracji zwycięstwa. Przyszła jak burza, zgasła jak iskra, pozostawiając po sobie tylko głuche milczenie i wypalone ruiny, które nie były symbolem triumfu, lecz znakiem, że dawna epoka właśnie się skończyła. Flota Rady, zaskoczona i rozbita, cofnęła się do wewnętrznych sektorów. W korytarzach ich własnych stolic rozbrzmiewały teraz echa paniki. Na posiedzeniach Rady nie było już głosów wyższości, tylko pytania, które do tej pory uważano za bluźniercze. Jak to możliwe, że oni nas uprzedzili? Dlaczego wiedzieli, gdzie uderzyć? Czemu nie chcieli rozmawiać? Ale żadne z tych pytań nie było skierowane do ludzi. Ziemia nie odpowiadała. Ostatni komunikat nadany przez sztuczną inteligencję Hegemonium został ustawiony w pętli. Był prosty. Nie prowadzimy więcej wojen. Ostatnią właśnie wygraliśmy. Na Virelionie, który przestał być bastionem, a stał się pomnikiem zmiany, Dawid Wilk i Lidia Wrona pozostali na powierzchni jeszcze dwa dni. Choć ich misja zakończyła się pełnym sukcesem militarnym, nikt z nich nie świętował. Ich zwycięstwo nie polegało na zdobywaniu planet. Polegało na tym, że od teraz nikt nie będzie próbował ludzkości podporządkować. Wieczorem trzeciego dnia siedzieli razem na skraju tarasu jednej z dawnych wież komunikacyjnych. Wiatr niósł resztki popiołu z niedokończonego miasta. W tle, daleko nad ich głowami, unosił się nowy obiekt satelita Ziemi, zbudowany i umieszczony w orbicie planety jako symbol monitoringu, nie dominacji. Lidia miała włosy związane wysoko, a jej oczy, zmęczone, ale spokojne, patrzyły w stronę horyzontu, gdzie noc mieszała się z odcieniem purpury. Trzymała w ręku stary, metalowy znacznik E O S dziewięć, Dawid natomiast miał przy sobie terminal komunikacyjny, który teraz wyświetlał tylko jedną wiadomość, nową dyrektywę z Ziemi. Otwórzcie kanały dyplomatyczne. Ale tylko te, które nie zaczynają się od żądań. Spojrzała na niego z lekkim uśmiechem. Więc co teraz, panie ambasadorze bez mandatu? Teraz. Teraz mam zamiar nie być ambasadorem. Chcę wrócić. Zbudować coś, co nie będzie zależne od protokołów. Oparła głowę o jego ramię.
Cisza między nimi była inna niż ta po bitwie. Nie była pusta. Była pełna przyszłości, której nie trzeba było jeszcze nazywać. Tego samego wieczoru na orbitę weszły pierwsze jednostki cywilne. Z ziemskich kolonii nadciągały konwoje z pomocą humanitarną dla niewinnych mieszkańców Vireliona, którym Rada przez dekady odmawiała obywatelstwa i statusu. Ludzkość nie przyszła po terytorium. Przyszła z odbudową. Na Ziemi, wśród nocy rozświetlonych zorzą polarną, tysiące ludzi śledziło w transmisji na żywo nowy sygnał echo wysłane z planety, która była kiedyś niedostępna, teraz otwarta. W sygnale nie było słów. Tylko tętniący rytm. Było to bicie serca. Dawid i Lidia wśród ruin, które właśnie miały się stać fundamentem czegoś nowego, spojrzeli na siebie raz jeszcze. Nie było między nimi obietnic. Nie musiały padać. Wiedzieli, że od tej pory będą razem. Nie pośród wojen, lecz budując świat, w którym takich wojen nie trzeba będzie już prowadzić. A echo ciszy, które rozeszło się po galaktyce, nie było końcem. Było początkiem.